Cześć, to Kuba. Rozwiązanie tego zadania przedstawiam w 6 odcinkach. 5 z nich to będą bonusy dla osób wspierających kanał, natomiast teraz pokażę Ci, jak rozwiązać przykład A. W pierwszym etapie przepisz licznik z drugiego ułamka. Następnie przedstaw to wyrażenie w postaci iloczynowej. Zobacz, wyłączyłem x przed nawias. Do nawiasu wpisuję x kwadrat odjąć 3. Odjąć 9. Sprawdzę tylko x razy x kwadrat to jest x do potęgi trzeciej, x razy minus 9 to minus 9x. Zgadza się. Następnie zauważam, że wyrażenie w nawiasie mogę jeszcze rozpisać ze wzoru skróconego mnożenia w ten sposób. X przepiszę. Teraz stosuję wzór skróconego mnożenia. To jest wzór a kwadrat odjąć b kwadrat. Następnie wracam do licznika pierwszego ułamka i również zapisuję ten licznik w postaci iloczynowej. Teraz na zasadzie porównań widzę, że wyrażenie x razy x odjąć 3 występuje zarówno tutaj, jak i tutaj. Czyli okazuje się, że aby otrzymać ten drugi licznik, musimy pierwszy licznik pomnożyć przez taki nawias x dodać 3. Czyli to wyrażenie mnożymy przez x dodać 3 i to wyrażenie mnożymy przez x dodać 3. Wykonajmy to mnożenie. Może tutaj. X dodać 1 razy x dodać 3. To się równa x razy x, x razy 3, 1 razy x i 1 razy 3. Po redukcji wyrazów podobnych otrzymasz x kwadrat dodać 4x dodać 3. Tak wygląda wyrażenie po rozszerzeniu ułamka, licznika ułamka poprzez wymnożenie przez x dodać 3. Tak? I mianownik też mnożę przez x dodać 3. Teraz jeszcze tylko muszę sprawdzić, jakie jest założenie. Weźmiemy mianownik drugiego ułamka, ale zapisany w której postaci byśmy wzięli. No w tej postaci. Najlepiej wziąć tą postać, ponieważ z postaci iloczynowej szybko możemy odczytać rozwiązania.
O, zapisujemy takie dwie rzeczy. Tutaj mamy między przypadkami spójnik logiczny i, ponieważ oba warunki muszą zachodzić jednocześnie, aby w mianowniku nie pojawiała się liczba 0. I nie pojawi się wtedy, gdy do ułamka będziemy wstawiali dowolne liczby rzeczywiste bez minus jedynki oraz bez minus trójki. Takie jest rozwiązanie pierwszego przykładu. Za chwilkę odcinek bonusowy.